Czego się szczerzycie? Co buczycie? Co się patrzysz? Czego się patrzysz? Nie patrz się! Nie patrz się! Nie patrz się! Nie ma dziś miejsca na żarty. Ani w ringu, ani poza nim. Puncher jest zły. Puncher jest bardzo zły! Bo Punchera oszukano. I cały świat będzie cierpiał. Macie pojęcie, o czym mówię? Czy wy w ogóle wiecie, o czym mówię? Ty, malowańcu, o czym mówię? O czym? Wiesz, o czym mówię? Ty, przebierańcu, o czym mówię? O czym? O czym? Mówię o misterii. Jeszcze nigdy nikogo tak nie oszukano, jak oszukano mnie. Malczyńscy? Wielcy influencerzy. Gówno! Tacy sami podrabiańcy jak wy. A teraz na talerz wjeżdża kolejny placek. Tym razem z Włoch. Pizza popierdoloni! O, to coś dla was! Słuchaj, Mario, Luigi czy inny Jack Franco. Wybrałeś sobie zły moment na debiut w PTW. Puncher jest zły. Puncher jest głodny. Puncher zrobi ci z twarzy pizzę sosami, których nawet nie zdążysz zauważyć. Specjalnie dla ciebie pizza a la dominacja genetyczna! Ła! Ła! U, u, u! Ale chciałem, to znaczy miałem was przeprosić. Przepraszam. Głupio wyszło, przepraszam. Nie wiem, czy pamiętacie, rok temu podarłem tą chińską bajeczkę. Przepraszam. Nie chciałem, głupio wyszło. Ale teraz już wiem, jakie fantastyczne zastosowanie mają te mongolskie czytanki. Panie i panowie, ladies and gentlemen, przebierańce, malowańce i inne popoprańce. Przed wami Puncher Show!
Puncher Show. Tego jeszcze w PTW nie było. Jestem bardzo ciekawy, co przygotował Puncher na dzisiejszą galę. Rok temu było naprawdę bardzo ostro. Pamiętam, że fani byli rozwścieczeni jego wyczynami, ale dzisiaj to wygląda zupełnie, zupełnie inaczej.
Jednocześnie, Malik, czemu coś mi podpowiada, żeby nie wierzyć w te przeprosiny Punchera? Jakoś tak podskórnie czuję, że to jest podszyte czymś nie do końca szczerym.
No dobra, widać, że mamy jakieś książki. Najprawdopodobniej są to te mangi, o których wcześniej wspominał Puncher. No, co ciekawe, Puncher nawet ich nie drze, więc chyba faktycznie jest jakaś poprawa.
Może on je posklejał z zeszłego roku.
Może to są te naprawione mangi?
Możliwe, całkiem możliwe.
Aż jestem troszkę w szoku, gdyby ta przemiana miała być prawdziwa. Ale czy to są zapałki?
To są zapałki, Malik. Nie.
Hola, hola, co on kombinuje? Nie. Nie wierzę w to. Nie, to tak nie może wyglądać. Czy Puncher do reszty oszalał?
On jest szalony. O mój Boże!
Co tutaj się dzieje? Czy on chce naprawdę zrobić pożar na tej arenie? On spalił mangi na oczach tych wszystkich fanów. Co tutaj się dzieje? Niech ktoś to ugasi. Przecież to tak nie może wyglądać. To jest jakieś szaleństwo, co wyprawia Puncher. Takie przeprosiny, przecież to jeszcze bardziej rozwścieczy tych fanów.